Alpaki podobno mają delikatne kopytka i nacisk jest mniejszy nawet na podłoże niż owca czy koza, która jest lżejsza. Natomiast ciekawostka jest taka, że to nie znaczy, że nie zryją wam podwórka, bo jak biegają, to potrafią narozrzucać kamyczków, jeśli są, więc to nie do końca jest tak, że są bezinwazyjne. Ale ja im na to pozwalam.